W klasie A proponujemy Ci naukę dwóch ciekawych przedmiotów na poziomie rozszerzonym. Matematykę oraz geografię. Dodatkowo trzeci przedmiot rozszerzony wybierasz sobie sam. Może być to język angielski bądź informatyka. Taki zestaw przedmiotów uczonych na rozszerzeniu stanowi dobrą inwestycję w Twoją przyszłość. Jakie interesujące kierunki studiów możesz wybrać po profilu matematyczno-geograficznym? Szerokie perspektywy własnego rozwoju pozwolą Ci studiować finanse, rachunkowość czy ekonomię. Natomiast nauka matematyki i informatyki na poziomie rozszerzonym pozwoli Ci podjąć studia informatyczne na Politechnice, dzięki czemu może zostaniesz specjalistą w dziale I T. Jako uczeń klasy A będziesz brać udział w dodatkowych zajęciach organizowanych przez Instytut Nauk o Ziemi. Ponadto osoby, które realizują naukę informatyki na poziomie rozszerzonym, mają okazję współpracować z Microsoftem, I B M, Cisco oraz Wyższą Szkołą Technologii Informatycznych. W tej klasie weźmiesz udział w zajęciach z robotyki, być może napiszesz swoją własną grę komputerową i zgłębisz tajniki projektowania grafiki. Wybierając klasę o profilu matematyczno-geograficznym, decydujesz się na ciężką pracę, doskonałe wyniki na maturze oraz czas spędzony z twórczymi ludźmi.